Hej cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zandertale. Niestety nie nagrał mi się początek, bo <grywania> zapomniałem wcisnąć przycisku nagrywania. No po prostu no gratuluję. Ehm, tak, wiem gdzie iść, wiem co i jak robić przynajmniej do momentu, który wam zaraz pokażę. Więc cóż, no nie będzie to odkrywcze. Jestem Żar Płomiennik. Zapamiętaj moje imię. No ale cóż, no przejdę się jeszcze raz po, tym, po tej samej lokacji. Tutaj mamy, ko kocham hot dogi, jakiegoś ziomeczka. Hej, czy to nie jest dziwne, że ten gościu ma na dachu śnieg? Pewnie jest zbyt leniwy, by go odśnieżyć. Smaczna bułeczka. To okej. Okay. I on nam tutaj sprzedaje właśnie hot dogi. Tak więc kupmy... Kolejny hot dog, proszę bardzo. Ups, chyba skończyły mi się hot dogi. Masz weź tego hot kota. Tak, bo tutaj był oczywiście taki żarcik z hot dogiem, że wiecie, hot dog to gorący pies, tak. I o to tutaj chodziła. Chodziło. Wow, mamy hot kota, czyli w sumie dzięki temu, że mi nie zapisało, to teraz coś odkryłem. I mamy hot dog, leczy 20 punktów życia. Mięso jest zrobione z czegoś, co się zwie parówka wodna. Tak więc cały sens, jak nie sprzedawał nam śniegu grillowanego, to teraz parówkę wodną. Hot lecz leczy więcej. Wygląda jak hot dog, ale ma małe kocie łóżka na końcu. Nie, to jest złe. Nie no, nie będę już wydawał pieniędzy. Musisz oszczędzać hajs na studia i pająki. Właśnie z tymi pająkami coś jest tutaj ważnego. I generalnie tutaj na dole, yy, jak zszedłem, to był fartuch, który już wam pokazuję. Brudny fartuch, zbroja, DF 11, leczy jeden perzet co rundę. To też jest fajne, bo prawie działa jak temi, jak zbroja temi. Tak, tutaj wiem już, co robić. Trzeba po prostu nacisnąć te, te trzy. Trzeba było. Na... Już nie mogę, więc. Bo to zostało już aktywowane. Trzeba było wcisnąć trzy przyciski. W sumie dwa, bo Alfis nam nas zagadała. A tutaj. Trzeba po prostu. Um, przejść to w ten sposób, że macie te guziczki. No, cwany jestem, bo już to przechodziłem i zapomniałem nagrywać, no ale cóż. E, I to nie działa. Dlatego trzeba po prostu przejść to tak. I tutaj nam się to zmieni, i wtedy znowu jeszcze raz zmieńmy na prawo, i wtedy to będzie po lewej. I tyle, tu jak zszedłem, to po prostu mnie cofnęło. O, i tutaj zapisałem. Moja recenzja miał, miał dwa. Całuszny słodziak miał, miał dwa. Nie jest ani całuszny, ani słodki. Kompletne dno, zero gwiazdek. Czyli taki film web w skrócie. Recenzje po prostu, wszystko słabe i tak dalej. Wiedza, że mysz pewnego dnia zhakuje ten cyfrowy safe i zdobędzie ser, wypełniać się determinacją. Tak, i tutaj zapisałem. Mamy naszą myszkę. Wewnątrz tego komputerowego safe'u laserowego leży kawałek sera. Lasery roztopiły krawędzie sera, przywarł on do stołu. I generalnie to tyle. Więcej już nic nie wiem. Teraz już się nagrywa. Eee, tak nagrywa? Sprawdzę. Tak, nagrywa, okej, okay. więc żeby już nie było problemów, idziemy dalej. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Hej, ty, stój! Chciałem jeszcze raz z wami to przejść, żeby wiecie, żeby nic nie pomijać. My jakby otrzymaliśmy anonimowy cynko człowieku w koszulce w paski. I powiem wam, że nad tamtymi puznami trochę się zastanawiałem. Powiedzieli nam, że włóczy się teraz gdzieś po Hotland. Wiem, szalone, co nie? Więc po prostu wyluzuj, zabierzemy cię gdzieś do bezpiecznego miejsca, ok? A my mamy koszulę w paski, a oni myślą, że oni chcą nam pomóc? He, co jest, ziomek? Koszulka, którą ma na sobie? No jakby, co z nią jest nie tak? To nie ja, spokojnie, chłopaki, to nie ja, ziomek. Myślisz o tym, o czym ja myślę? Kurczę, to trochę jakby mega żenujące. My jakby tak w sumie totalnie musimy cię zabić i w ogóle. Okej, okay, czyli jednak nas dorwali, to są ci Royal... Royal Guard, Królewska Gwardia. Atakuje, więc spróbujmy z nimi porozmawiać, nie wiem, może szepcz? Powiedziałeś Królewskiemu... Królewskiej Gwardii 1? Żeby był szczery ze swoimi uczuciami, jak co? Nie łapię. Atak drużyną. Atakują nas. Wow! Oj, dostałem. Słabo, Meres, słabo. Potleję się ze zbroi 02. Ok, więc wyczyśćmy ją. Myjesz zbroję. Jej chłodny brud zaczyna znikać. Jakby jesteś martwy i w ogóle robi się cieplej. O, to musimy klikać. Chyba o to chodziło. Nie mogę. Zbroja tak ciepła. Wow, klaciorę pokazał, co się dzieje? O wiele lepiej, a tamten zaczął się pocić. Wygląda jakby coś mu dokuczało. Mm, a wyczyśmy twoją? Spróbowałeś dotknąć zbroję i twoja ręka wyśliznęła się. Łapy przy sobie, okej, okay, czyli może jeszcze raz musimy. A czekajcie, jak gdybyśmy powiedzieli e, temu z jedynką poleruję swoją twarz. Jeszcze raz o tych uczuciach? Żeby był szczery? Ja, ja, eh. Nie, to chyba nie to. Wyczyśćmy może jeszcze raz. Yy... A może jednak to, okej. Okay. Ziomek, ja już. Ja nie mogę już tak żyć. Nie w taki sposób. Jakby 02, ja lubię. Ja jakby lubię cię, ziomek. To jak walczysz, to jak mówisz. Kocham drużynowe ataki z tobą. Kocham stać z tobą. ...gibać się i machać mieczami w tym samym tempie. Okej, okay, czyli... <laughs> ...widzimy, że miłość wisi w powietrzu, spoczko. 02. Ja jakby chciałbym, żeby to trwało wiecznie. I te trzy kropki, najlepsza odpowiedź. Znaczy to najgorsza dla tego, kto coś wyznaje. I takie trzy kropeczki, masakra. E, znaczy się... Mam cię, to żarty, ziomek, haha. <laughs> 01. Ta, ziom. Czy chciałbyś pójść na lody po tej walce pewnie stary haha wyglądają na szczęśliwych wow udało nam się dwie papuszki nierozłączki połączyć jeszcze bardziej to okej okay, nie spodziewałem się tego tak samo jak dr alfis która kocha un undyne ale no cóż no nic do tego nie mam spoko ups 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 co ja gadam ups chwila nie wiem jak człowiek sobie radzi bardzo dobrze alfis luzik alfis zmieniła swój status Top 10 programów, przez które zapomnisz o swojej robocie. A właśnie jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że były zdjęcia papyrusa, który tam, że tak powiem, bajce pokazywał, bajce psy. i jeszcze był na który chciał nas zaprosić do znajomych, ale jak chciałem go dodać, to po prostu on już cofnął zaproszenie, także szkoda, bo to fajny duszek. No i lecimy dalej. Tutaj już nie byłem, znaczy wcześniej też już tam nie byłem, aż do zapisu z myszką. Ale mówię, no lecimy. Zobaczmy, co nas czeka. I znowu czarny ekran. Czyżby... Wow, nie powiedziałem dryń. Udało się. Udało się. Wtedy, jak nie nagrywałem, znaczy nie wcisnąłem nagrywania, to znowu powiedziałem dryń, więc już się i tak śmialiście w komentarzach. Okej, okay, już jestem. Kolejny ciemny pokój, tak? Nie martw się. Moje umiejętności hakowania mają wszystko pod kontrolą. O nie, to znowu metaton. Czy to jakiś żart? Och tak, dobry wieczór, piękności i piękni panowie. Mówi metaton w wiadomościach MTT na żywo. Interesująca sytuacja zaistniała we wschodniej części Hotland. Na szczęście jest już tam nasz korespondent, który będzie nas informował na żywo. My jesteśmy nim? Okej. Okay. Odważny korespondencie, znajdź coś nowościowego do zrelacjonowania. Nasza dziesiątka cudownych widzów czeka na ciebie. Um, może. O, piesek. To pieska. Cóż za sensacyjna okazja na stworzenie historii. Już widzę te nagłówki. Pies gdzieś istnieje. Moja ekscytacja jest wręcz eksplodująca. A poszukajmy dalej. W ogóle te wiadomości tam na dole widzicie. Wszędzie bogaty, popularny i wspaniały. Coś tam, coś tam. Mały potwór. Wulkan. A wulkaniczny. Robi co może. Zyskał niewielkie pochwały. Okej. Okay. Chciałem tak sobie przeczytać, zobaczyć co tam jest. Piłki do kosza są bombowe, nieprawda w skarbie? Jaka szkoda, że nie możesz nimi grać. Są one najnowszym krzykiem mody marki MTT. Ubiera się je, a nie nimi gra. Nie można otrzymać takiej sławy i chwały jak ja bez upiększania wizerunku kilku kul. Raportuję? Dobra, zraportujmy. Uwaga drogi, drodzy widzowie, nasz korespondent znalazł piłkę do koszykówki. Ach, piłki. Kółka radości, kule zabawy, sfery rozrywki. Ale lepiej nie grać tą piłką, jest to piłka mody marki MTT. Odpowiednie dbanie o nią jest wymagane, by utrzymać jej świetny wygląd. Jak widzicie, nawet wystawienie jej na ciepło ciała ludzkiego prowadzi do wyparowania farby. Chwila, moment. To nie jest piłka. A co to jest? To jest bomba. O nie, ten blok sportowy przerodził się w blok bombowy. No trudno, oba dbają, dają, tak samo eksplodujące wrażenia, ale lepiej się tym nie podniecajcie. Nie widzieliście jeszcze reszty tego pomieszczenia. O nie. O rany, wygląda na to, że wszystko w tej okolicy jest bombą. Ten pies jest bombą. Ten prezent jest bombą. Nawet moje słowa są bombą, okej. Okay. Odważny korespondencie, jeśli nie rozbroi wszystkich bomb, ta duża bomba rozerwie cię na drobne kawałki. W dwie minuty wiedziałem metaton, że na pewno coś zrobisz, żeby nas zabić. To było pewne. Ty cwaniaczku. I tam jest pięć minut, a nie dwie. Co to ma być? Poszustwo. Wtedy nie będziesz już mógł nas informować na żywo. Szok niedowierzanie. Nasza dziewiątka widzów to pokocha. Powodzenia, skarbie. O Boże. Dobra, trzeba się przygotować. Nie martw się. Zainstalowałam w Twoim telefonie program do rozbrajania bomb. Użyj opcji rozbrój, gdy bomba będzie w strefie rozbrajania. Za szybko mówię. Dobra, leć. Dobra, lecimy. Zostało 120 sekund. Dobra, tego psa. Um, walka. A, czyli on musi być w tym. Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. Mamy to? Jakoś się udało. Lewym, tutaj nic nie ma. Tu coś lata, jakaś piłka. Bierzemy ją. Rozbrój piłkę. Nie wiem dokładnie, jak to zrobić. A nie ma tutaj czegoś? Rozbrój. A wiem, dobra, czyli nie muszę atakować. Fajnie. Jest tu jeszcze coś? Halo? O, leci coś. O nie, nie złapałem. Najgorzej. Dobra, szybko. Um, czy tu... Jest tutaj jakaś książka. Dawaj, bij się ze mną. Czyn. Y, scenariuszowa bomba. No! Jak ona mnie oszukuje? Dobra, dawaj, bo czasu nie mam. Mamy ją. Bomba rozbrojona. Lecimy dalej. Coś tu mamy. Prezent. Mamy ją, uff, ale mi się udało. Tu leci ten. No, chodź tu do mnie. Poczekamy tutaj, gdzieś będzie leciał, z tego co widziałem. Dobra, mamy to. Niezwykle zwinna szklanka wody. A jednak nie taka zwinna, dzień dobry. Dobra robota, została jedna bomba w lewym dolnym rogu. Gdzie w lewym dolnym rogu? O nie, o nie, o nie. Tu musimy iść, tu stać. O nie, no. Ej gorzej, na pomarańczowym się ruszaj. Mamy ją szybko. Gamingowa bomba. Jest, udało się. Pięć sekund zostało. Gratulacje skarbie. Udało Ci się rozbroić wszystkie bomby. Gdyby ci się nie udało, tamta wielka bomba wybuchłaby w ciągu dwóch minut. Teraz nie wybuchnie w ciągu dwóch minut. Zamiast tego wybuchnie w ciągu dwóch sekund. Co to nie wiedziałem, że są takie zasady? Żegnaj skarbie. Ok, nie mogę się ruszyć. Ucichło coś. Ach, wygląda na to, że bomba nie zadziałała. Dryń. Nie mów dryń, Meres. Nie mów dryń, bo się będą śmiali. Boże, dlaczego ja zawsze muszę to powiedzieć? To dlatego, że gdy wygłaszałeś swój monolog, ja... Ja naprawiłam. Ja zmieniłam. O nie, wyłączyłaś bombę swoimi hakerskimi umiejętnościami. Tak, właśnie to zrobiłam. Motyla Noga, znów zostałem pokonany. Przeklinam cię, człowieku. Przeklinam cię, doktor Alfis, za pomaganie tak bardzo. Ale nie będę przeklinał moich ośmiu wspaniałych widzów za oglądanie programu. Do następnego razu, kochani. Wow, pokazaliśmy mu co? Hej, wiem, że trochę zachowywałam się dziwnie na początku, ale myślę, że ostatnio stałam się bardziej, bardziej. bardziej pewna w pilnowaniu cię. Więc nie martw się tym wielkim, głupim robotem. Będę cię przed nim chronić. A jeśli dojdzie co do czego, zawsze można po prostu go wył. E, nieważne. Narka. No właśnie, dlaczego my go nie wyłączymy? Wszystko tutaj ucichło. To i lecimy dalej na górę. Czy ta bomba coś zrobi? Nie, nic nie zrobi, czyli chyba tam na prawo trzeba iść, czy jak. Tak mi się wydaje, że to by miało sens. Tak, tutaj jest przejście, więc pójdziemy sobie na prawo i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Okej. Okay. Mm, znowu widzimy ten rdzeń. E, zauważyłam, że jesteś trochę cicho, martwisz się spotkaniem za zgorem. Wiesz, nie masz się czym martwić, OK. Król to bardzo miły gość. Jestem przekonana, że jak po prostu z nim pogadasz puści cię i ze swoją ludzką duszą możesz przejść przez barierę. Więc nie martw się, zapomnij o tym i się uśmiechnij, okej? Okay? Właśnie nie jestem pewien, ciekawy jak ta walka będzie wyglądała. Na pewno będę miał problemy, co nie? Wy już wiecie, że będę miał. Um, prawe piętro, lewe piętro 3, tam nie było nas. Wy już na pewno się śmiejecie i mówicie: "No, Meres, zobaczysz, zobaczysz co się będzie działo." Wow, jak tu jest dziwnie. O mamy to. Tą... Tom spączkiem. Pajęcza wyprzedaż wypieków cały dochód zostanie przekazany prawdziwym pająkom. Kupić pajęczy cydr 9 tysięcy? Pączka za 9 tysięcy też, ale my mamy tego pączka, tak? E, tak, mam go schowanego w telefonie, z tego co wiem. Mamy pączek, więc lepiej go wezmę ze sobą, bo chyba coś tu będzie się działo z tą panią pająk. Okej. Okay. Um, mogę coś... Witam na naszej wyprzedaży, słodziutki. Masz ochotę na pajęcze wypieki? Cały dochód zostanie przekazany prawdziwym pająkom. Pajęczy pączek trochę bardziej gumowaty niż zwykle i wygląda to na jakąś potężną bransoletę. Chwila, to tylko krosant. Sprawdź pajęczyny, by dokonać zakupu. Aha. Um, ja, ja, ja skończyłem na zakupie pączka. Ja, ja nie chciałem, ale ta kobieta, mimo że mówiłem jej nie, ona gapiła się we mnie swoimi przerażającymi swoim przerażającym wzrokiem i swoje wargi. Teraz nie mam pieniędzy. Nie dziwię ci się, jak tutaj po 9 tysięcy to jest. Biedaku. Czyli ona chyba będzie nas atakowała, dlatego będzie nam potrzebny ten pajęczy pączek. Łączę fakty, więc chyba, chyba dam sobie radę. Weźmy te baletki, kiedyś sprzedamy. No, mamy tutaj dwa leczące, dwie leczące rzeczy, a może weźmy jeszcze dodatkowo. Jakby co podczas walki. Dobra, fajnie, że mamy ten telefon jako ekwipunek. No i lecimy tutaj dalej z tego co widzę. Um, myślałem, że będzie zapis, ale dobra, pograjmy sobie jeszcze. Od ciebie nic nie kupię, bo nie mam tyle pieniędzy, ale całe szczęście mam pajęczego pączka, więc czuję, że nam się przyda. Hej, tutaj Alfis. To pomieszczenie jest podobne do tego co widzieliśmy wcześniej. Są tu dwie zagadki: na północ i na południe. Musisz rozwiązać obie, by móc iść dalej. Poza tym chciałem tylko powiedzieć. Niezbyt lubię podawać rozwiązania do zagadek, ale jak będziesz potrzebować pomocy, po prostu zadzwoń, okej? Okay? Tak, w sumie, czekaj, mam pomysł. Zaproś mnie do znajomych w Andernet. czyli to się nazywa undernet. Wtedy możesz do mnie po prostu napisać na, na czacie. Chwila już jesteśmy znajomymi, prawda? Założyłam ci konto, prawda? Doszły do ciebie wszystkie moje posty, no, więc mam nadzieję, że się ze mną zgadzasz. Propo. Miał, miał dwa. Dobra. Sprawdźmy, Mówi, że na południe i północ. No to to. A tu nie przejdę. To lećmy na te południe, może najpierw. Ok, chyba tu trzeba zejść. I tutaj się nie ruszać. A no, ale jak mam się nie ruszać? Kurczę. Wow, to nie jest łatwe. Hej, to nie ma nic wspólnego z pilnowaniem cię, ale. Może masz ochotę poglądać ze mną serial w telewizji kiedyś. Nazywa się Całośny słodziak miał miał. Dobra, pewnie serio? To jest świetne to y, mój ulubiony serial. O nie, Prze przeskoczyłem. No ale w końcu stwierdziła, że uszy nie mają... Aha, bo to miało tak być, że to tak szybko pisze. Ups, spoilery, tak poza tym trochę to zabrzmi dziwnie. Nie mogę tego przeczytać. Kontrolowania, władze, całuję ludzi. Nic nie pamiętając, znaczy się po... Ale jak nie trafi pocałunkiem w usta wtedy że w końcu stwierdzisz... Że... Skończ, Alfis Boże! Sądzę, że ci się naprawdę spodoba. Powinniśmy go pooglądać, jak już będzie po wszystkim. No normalnie, co za spoiler, men. Uuu, mamy te puzzle. Zestrzel statek przeciwnika. Masz tylko jeden strzał. To może być już trudniejsze. Dobra. Jednak dałem radę. Czyli pierwsza zagadka ogarnięta. To um, no więc lecimy dalej. Co to jest? Zatrzymałeś się, by powąchać kwiaty. <gryw> to niezłe kwiaty. Dobra, przydałoby się pójść teraz na północ. Lecimy na północ. Tędy. Tutaj. Okej, okay, udało się. Idziemy rozwiązać kolejną zagadkę. Nie wiem, czy. Sunderolot. A, czy ja mogę uciec? Mam lepsze zajęcia, dobra. Statek przeciwnika, masz tylko jeden. też jeden. Dobra. Na logikę trzeba było to przesunąć całkiem tutaj. Hmm. O kurczę, tutaj będzie więcej kombinowania. Te dwa są tu, czyli ten mógłbym dać tutaj. E, nie do końca, może tu. Hmm. Jeszcze tutaj. Mam problem. O kurcze moi drodzy, tutaj będzie rozkmina teraz. Jak to zrobić? Czyli musiałbym... Nie no, bo tu mi zagradza cały czas. Trzeba by było chyba jakoś wepchnąć je wszystkie tu. Nie no, wszystkich nie wepchnę. Hm... Czyli to by musiało być... O kurcze, tu będę musiał się zastanowić. Gdyby tak. dacie wszystkie tutaj? Tu mamy cztery miejsca, więc się nie da. A jeżeli to postawię tu, to się nie rusza. Moment. Teraz. Dobra, udało się. Troszkę musiałem już nad tym pomyśleć. To nie było takie łatwe, ale nadal daję radę. Wow. Mój ulubiony moment Metaton TM, kiedy wszystko szło nie tak, on dramatycznie pozował. Na przykład wtedy, kiedy prowadził program kulinarny i jajka okazały się kiepskie. Czyli widzowie Metatona mój... A jest wtedy, kiedy pokonuje ukryte czarne charaktery, mimo że robi to podczas czegoś, co powinno być teleturniejem. Ciekawie, eee, właśnie gdzie mam teraz iść? Chyba tutaj, tak? Tylko to trzeba jakoś przejść, na dół. Brawo. Nie, tu nie przejdę. Dobra, wróćmy się. Dobra, udało mi się chyba ogarnąć te zagadki. Tak. No dobry jesteś meresa, przynajmniej całkiem niezły. Mamy zapis i tutaj już skończymy. Smród pajęczyn wypełnia powietrze. Jesteś wypełniony determinacją. Czuję, że będziemy walczyli z tą pajęczą panią. I dobrze, że mam pączka, bo coś z nim na pewno będzie. Pączek zrobiony z pajęczego jabłecznika w rzadkim cieście. Na pewno to nas uchroni. Tak mi się wydaje. Tu chyba będzie ciekawie. Tak więc ok. zrobimy polsat, przerywamy tutaj. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia w następnym i trzymajcie się, cześć!